Z pewnością to spotkanie Komil and Friends i Illuminar Gaming jest czymś więcej niż po prostu walką o trzecie miejsce. To jest przede wszystkim pewien symbol zmiany czasów i zmiany warty na polskiej scenie. Bo możemy mówić tutaj o bitwie międzypokoleniowej, ale niekoniecznie w takich warunkach, w jakich zwykliśmy o niej mówić przez ostatni rok, przez ostatnie 2 lata. W końcu nie będzie to spotkanie, w którym tak oczywista stara gwardia zmierzy się z aspirującymi młodzikami. Tutaj ze świecą szukać takich zawodników jak Puki Style, takich zawodników jak Matisław, takich zawodników jak Woolite. I jeśli Warszy jest tutaj zdecydowanie najbardziej doświadczonym zawodnikiem, to znaczy, że pewne czasy się zmieniły i pewna pałeczka została już nawet dwukrotnie przekazana.
Illuminar Gaming jest na polskiej scenie LoLa praktycznie od zawsze. IHG niesie ze sobą bagaż doświadczeń i sukcesów z poprzednich lat, ale to jednak zupełnie nowa ekipa, którą z tym starym legacy spina jedynie postać Vegiego. Wbrew pozorom, KNF i Illuminar nie dzieli aż tak dużo, jak może się wydawać na pierwszy rzut oka. Bo tegoroczne KNF to grupa zapaleńców, która z ogromnym impetem chce wjechać w polską scenę. Biorą skład złożony z zawodników, na których trochę nikt nie stawiał i nikt nie spodziewał się, że mogą wypalić, i razem są gotowi, by zaskoczyć wszystkich.
Juta szarżuje! Co za buńczuczny zawodnik, decyzja dość ryzykowna, ale z odpalonym ultimatem, on nic sobie z tego nie robi, a Many zdobędzie fraga, do tego dopali nam się również Ruf!
To bardzo ciekawe zjawisko, że zawodnicy, którzy dopiero chwilę temu do Ultraligi wchodzili, teraz muszą przekazać pałeczkę kolejnemu pokoleniu i gracze tacy jak Juta czy Piwek będą pobierali nauki od zawodników takich jak właśnie Sevens czy też Chris.
W Komil and Friends najbardziej doświadczonymi zawodnikami są tak naprawdę Many i Sevens, więc możemy tutaj mówić o w zasadzie szczątkowym doświadczeniu całego tego kolektywu. Jest to zupełnie nowa siła i trudno ocenić, ile ci zawodnicy zabawią w naszej rodzimej Ultralidze, ale na razie stanowią o zupełnie nowej jakości na polskiej scenie.
Czy Komil and Friends na pewno chcą tutaj walczyć? No chyba tak, bo Seven z genialnym ultimatem nie tylko zadaje obrażenia, ale też dokłada tej tarczy. I Juta po raz kolejny. I Merskiles w tym wszystkim zagubiony. I nagle Gentlemen's Gaming tako po prostu nam się rozsypało.
KNF trafiło też na chyba idealny dla siebie sezon. Faworyci zawodzą, mamy mnóstwo niespodzianek, trudno przewidywać wyniki konkretnych zestawień. I Komil and Friends nagle, kiedy Zero Tenacity i Illuminar Gaming nie dostarcza oczekiwanych wyników, no staje w tej samej półce co chociażby Forsaken, Iron Wolves czy inne zespoły, których nie stawialiśmy w ścisłej czołówce przed startem sezonu.
Nie będę oszukiwał, na pewno patrzyłem na Illuminar Gaming jako na ekipę, która będzie minimum na trzecim miejscu, a raczej będzie w Best of Five pojedynkować się nawet z tymi najlepszymi. Raczej będzie w stanie może urwać mapy, może wygrać serię przeciwko takim drużynom jak AGO Rogue, raczej będzie potyczkować się z Zero Tenacity, raczej nie powinna mieć problemów z Iron Wolves, a jak na razie mam wrażenie, że nie wchodzą do tego sezonu z najlepszą notą.
I tak trudno jednoznacznie ocenić Illuminar, bo z jednej strony potrafią wygrać na AGO Rogue i to wygrać w sposób bardzo przekonujący, ale potrafią też zaserwować nam występy, Których nie powstydziłoby się Gentlemen's Gaming ze swoich najgorszych okresów. Tutaj pogonią za killem, tu pogubią się w midgame'ie, tu złapią złą pozycję na rzece przed teamfightem, mając tak doświadczonych zawodników, którzy w zeszłym sezonie osiągali takie sukcesy i prezentowali naprawdę równą dyspozycję, zachodzę w głowę, jak może do tego nadal dochodzić.
Jak na razie Illuminar Gaming mam wrażenie, że próbują zrobić jak najbardziej dogodne warunki, jak najprzyjemniejszy start dla swojego strzelca i chwała im za to, ale z drugiej strony mam wrażenie, że dużo też rezygnują ze swojego stylu, który był tak piorunująco skuteczny zeszłego lata.
Idzie to wszystko Leku, daleko jest jeszcze Sebex, Senna z dolnej alejki, to może pomóc i faktycznie 1 za 1, aczkolwiek zawodnicy ZTN w sporych tarapatach, bo to są resety dla Chrisa. Pozbywają się ważnych narzędzi w tej nadchodzącej walce, prawda? Chociaż Leku odważnie, mimo to idzie do przodu. Leku, ty krejzolu! Ale to była mocna przesada!
Wchodząc w rewanże i obserwując niektóre dwumecze, powinniśmy zawsze mieć z tyłu głowy, że to są spotkania, które mogą potencjalnie otworzyć nam pierwszą rundę playoffów. I myślę, że powinniśmy patrzeć z podziwem na Komil and Friends, ale też z ogromnym głodem na Illuminar Gaming.
Widzę Illuminar w roli faworyta, ale po pierwsze, ile razy w tej roli już zawodzili w tym sezonie, a po drugie, to przecież KNF wygrało pierwszy mecz i to wygrało go zdecydowanie.